Siemanko widzowie, dzisiaj zaczynamy mecz, czyli półfinał Polska-Anglia.
Witamy Państwa. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Przed nami spotkanie międzynarodowe i na pewno emocje na najwyższym poziomie.
Zaczyna Polska. Lewandowski, Zieliński, Zieliński, strzał!
Piotr Zieliński. No wyjaśnił teraz bramkarza znakomicie, znakomicie chwyt.
Aj, nie ma gola. Hart, Rooney, Mączyński, Glik, Piszczek,
Łukasz Piszczek.
Krychowiaka i nie ma, Lana, Lallana, Sterling, Welbeck,
Szaleńczo atakuje obrońca.
Lallana,
Gwizdek sędziego po faulu przy tym ślizgu.
Piszczek, Krychowiak. Był widzowie rzut wolny.
Milik.
I widzowie, zachęcam do łapki w górę, subskrypcji i do dalszego oglądania. Do subskrypcji z dzwoneczkiem, przepraszam, bo jak dajecie im więcej lajków, tym więcej szans na dostanie się do finału MŚ.
Historia. Reprezentacja Anglii pierwszy mecz międzynarodowy przeciw Szkocji rozegrała w 1870 roku.
Piszczek,
Czyli ponad 140 lat wielkiego futbolu brytyjskiego i tylko jeden tytuł Mistrzostw Świata z 66 roku.
Mączyński, Grosicki, aj nie ma. Gibbs,
Gary Cahill.
Cahill, Sterling, Rooney, aj nie ma, sfaulował.
No, może strzał.
Znaczy no nie było faula, bo czasami tak się zdarza,
No i piłka wyszła poza pole gry.
że sędzia w ogóle nie upomni. Clean.
Danny Welbeck. Dobrze, wzdłuż linii bocznej.
Clean.
Dograł w pole karne. No, wyszedł mocno do góry, ale nie ma gola.
Nie ma. Widzowie, nie ma bramki. Nie ma bramki, widzowie.
Zdecydował się na...
Nie ma! Nie ma, widzowie, bramki!
Posłał piłkę w trybuny wysoko nad poprzeczką.
Jest! Nie ma bramki. Piszczek. Nie ma niestety.
Bramkarz spokojnie łapie piłkę.
Hart.
Zupełnie niegroźny był ten strzał.
Jagielka. Rooney.
No i Rooney.
Jędrzejczyk. Krychowiak. Krychowiak!
Polacy atakują.
Strzał i nie ma gola, niestety.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Widzowie, niestety nie ma gola. Kamil Grosicki prowadzi rzut rożny. Glik.
Szukała.
Szukała. Strzał! I nie ma niestety!
Obrona wybija. Będzie rzut rożny.
Widzowie, nie ma gola. Grosicki. Milik! Nie ma niestety gola.
I zobowiązanie rzut rożny.
Kolejny rzut rożny. Chyba trzeci rzut rożny, co? Zieliński tym razem. Szukała!
Obrońca wybija piłkę głową.
Jędrzejczyk! Artur Jędrzejczyk! Gol! Gol! Artur Jędrzejczyk. 1-0 dla Polski. Co tak Polska teraz prowadzi?
Pięknie, z daleka, fantastycznie, bramka naprawdę rzadkiej urody. Niesamowita bramka.
1-0 dla Polski.
Zostawili mu nieco za wiele miejsca przed polem karnym, a takiemu zawodnikowi to wystarczy. Piękny strzał, kapitalne trafienie z dystansu, aż przyjemnie oglądać i komentować.
Lallana.
Welbeck.
Welbeck.
Sprytnie teraz.
Welbeck.
No, będzie gol.
Nie ma niestety.
Podał prosto w rywala.
Mączyński.
Milik.
Milik. Milik! Aj, nie ma niestety, za wysoko. Za wysoko poleciała piłka. W ogóle już 30 minuta. Polska wygrywa jakimś cudem. Mączyński. Milik. Strzał i gol! Gol! 2-0 dla Polski.
Świetnie przymierzył, kapitalnie strzelił z daleka, no i bramka. Atomowe uderzenie. Zawodnik tego kalibru nie może zostać na chwilę pozostawiony bez opieki przed polem karnym.
Rooney.
Ale świetny strzał z daleka, nie do obrony.
Milik. Grosicki.
Kamil Grosicki.
Jędrzejczyk.
Jędrzejczyk.
Krychowiak.
Nie jest sam.
Nie ma niestety.
Odebrał piłkę czysto, ładnie.
Wilshere.
Henderson.
Henderson. Glik.
Wojciech Szczęsny.
Szczęsny. Szukała. Nie ma!
Uderzenie Obronił, szansa na dobitkę.
Rooney! Szczęsny! Obronił! Szukała. Wybija.
No i popatrzmy, jak wznowią grę rzutem z autu.
Gibbs.
Wilshere.
Wilshere.
Henderson. Rooney. Rooney strzał i nie ma, Szczęsny obronił.
Brawo, interwencja na najwyższym poziomie.
Lewandowski. Mączyński. Nie ma niestety. Sterling. Lallana. Mączyński. Grosicki, Mączyński. Szukała. Nie ma niestety.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddaje tę piłkę.
Lallana. Lana. Nie ma niestety. Widzowie. Nie ma. Milik. Na kogo głosujecie, widzowie? Na kogo, widzowie, głosujecie?
Ależ uderzenie mogła być bramka.
Czy na Polskę, czy na Anglię? Bo następny mecz nie wiadomo jaki. Bo jeszcze jest ten.
Koniec pierwszej części spotkania jest 2-0.
Jeszcze jest Argentyna z tym. Jest jeszcze Argentyna z Belgią, więc nie wiadomo jak to. Dobra, widzowie. Zaczynamy mecz kolejny. Druga połowa meczu.
Gwizdek i przed nami drugie 45 minut tego spotkania.
2-0. Co się stało? Jak to możliwe? Welbeck. Welbeck.
Ależ niesamowity atak obrońcy.
Szukała. Krychowiak. Grosicki. Nie ma niestety. Rooney. Glik obronił. Znaczy nie obronił, tylko odebrał.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Mączyński.
Wspaniale
Sterling. Lallana. Henderson. Nie było. Przez chwilę była piłka, Szukały. Nie ma. Zieliński. Jędrzejczyk.
Od rzutu wolnego Polacy.
Rzut wolny dla Polaków.
Zieliński.
Zieliński. Aj, niestety nie ma. Rooney. Rooney.
Raheem Sterling.
Sterling. Sterling, widzowie.
Czy to wykorzysta?
Zbliżają się do bramki, ale nie ma. Grosicki.
Biało-czerwoni rozpoczynają od rzutu wolnego.
Welbeck. Rzut wolny dla Polaków.
Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę.
Piszczek.
No piłkę odebrał i stracił.
Leci Szukała. Faul.
No i znowu są przy piłce.
Glik.
Ważne przejęcie. Chyba nieczysta interwencja.
Welbeck.
Co zrobi sędzia?
Szukała.
Piotr Zieliński.
Zieliński. Nie ma niestety. Barkley.
Raheem Sterling.
Sterling.
Próbował nawet udanie, ale nie opanował.
Mączyński.
Czy to wykorzysta?
Sterling. Nie ma niestety.
Uderzył, ale prosto w rywala. Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy.
65. minuta. Dla nich jest rzut rożny.
I mamy rzut rożny dla Anglii.
Nie ma, nie ma widzowie. Jędrzejczyk.
Będzie strzelał?
Sterling nie ma.
Piłka wychodzi w pole.
Szczęsny obronił. Jeszcze Rooney. Nie ma niestety. Nie ma, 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 nie ma. Nie ma widzowie. Uff. Sterling, Barkley, Lewandowski, Barkley.
Wilshere.
69. minuta w ogóle, co jest? XD. XD, D, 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 D. Nie ma. Gibbs. Gibbs.
Rooney.
Rooney. Piszczek. Ale kiwka była.
Czy to
Sterling! Nie ma! Nie ma! Nie ma! Nie ma! Jak to możliwe? Nie ma gola. To jest niemożliwe. Jak to się stało? Nie ma gola.
Raheem Sterling.
Sterling. Barkley. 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 Mączyński.
Przechwyt, ale nie opanował.
Piszczek. Rooney.
Rooney.
Sterling! Nie ma niestety. Szukała. Piszczek. Rooney. Rooney. Szukała. Wilshere.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Szybko odzyskał uderzenie, ależ był blisko.
Wilshere. Nie ma gola. Szczęsny obronił.
Pięknie popędził na bramkę rywali. Zabrakło precyzji. Powinien zachować koncentrację i spokój na końcu.
Zmieniono Lamberta za Sterlinga.
Na boisku pojawia się kolejny napastnik.
Rooney.
Dobre posunięcie trenera. Nie było już na co liczyć.
Cahill!
Cahill.
Strzał! I gol! 2-1 dla Polski.
Mi się widzowie tak nie da, mi się tak widzowie nie damy przekonać.
No i znowu wygrany pojedynek, brawo. A teraz przy piłce Rooney.
Jędrzejczyk!
A teraz realizator prezentuje nam statystykę meczu. No proszę, zespół pokonany oddał więcej strzałów.
Glik.
I po co ta statystyka?
Glik. Jędrzejczyk. Milik!
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Nie ma. Milik! Strzał! I nie ma gola, widzowie, nie ma gola.
Uderzenie było mnóstwo czasu na interwencję, na dobre ustawienie się.
90. minuta! Jak oni mieli ciężko strzelić. Widzowie, Zieliński! Gol! Gol! Piotrek Zieliński! 3-1 dla Polski. Widzowie, 3-1. To jest naprawdę sukces.
Tym się można delektować. Strzał najwyższej próby.
Jak mogliśmy z Anglią tak wygrać?
Niesamowita bramka. Zostawili mu nieco za wiele miejsca przed polem karnym. A takiemu zawodnikowi to wystarczy. Piękny strzał. No, ten strzał wystarczy do najwyższej próby.
I tak się, widzowie, skończyła druga połowa meczu, czyli jest już koniec meczu.
Sędzia po raz ostatni gwizdnął w tym
3-1 dla Polski. I tak, widzowie, kończymy nasz mecz. No i do zobaczenia, siema i